Zastosowałem fungicyd Daxur. Zapraszam do sprawdzenia efektów pszenicy ozimej. Nazywam się Rafał Myczewski, jestem współwłaścicielem gospodarstwa o powierzchni czterystu pięćdziesięciu hektarów. Znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Oleszka w powiecie krapkowickim w województwie opolskim. Znajdujemy się na sześćdziesięciohektarowym polu produkcyjnym pszenicy ozimej. W pierwszej połowie maja zastosowaliśmy fungicyd Daxur w momencie pokazywania się liścia flagowego. W trakcie tego zabiegu zostały również do-, dodane nawozy mikroelementowe celem poprawienia kondycji roślin. Mieszanie fungicydu Daxur z mikroelementami prze-, przebiegło bardzo sprawnie. Na roślinach nie zauważyliśmy żadnych objawów fitotoksyczności. Wręcz, e, możemy stwierdzić, że rośliny, na których został zastosowany Daxur, wykazały taki efekt zielonego wigoru. Rośliny były bardziej żywe, ale również bardzo dobrze znosiły okresowe niedobory wody. Dzisiaj jesteśmy około trzydzieści dni po zastosowaniu fungicydu Daxur. E, efekty oceniam bardzo dobrze. Mm, Nie zauważyliśmy znaczącego porażenia chorobami, zwłaszcza rdzą, której się ta-, tutaj obawialiśmy na tej plantacji. Rośliny są w dalszym ciągu w bardzo dobrej kondycji z-, zdrowotnościowej i myślę, że pozostanie tak już do zbioru. Zdecydowaliśmy się na wybór fungicydu Daxur ze względu na zeszłoroczne problemy z pojawiającą się rdzą oraz septoriozą paskowaną, zarówno w uprawie pszenicy ozimej, jak i jęczmienia ozimego, ale w tym roku Daxur mimo niesprzyjającej pogody i takiej zimnej, przeciągającej się wiosny dał radę i rośliny są naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Fungicyd Daxur został również zastosowany w jęczmieniu ozimym w trakcie pokazywania się liścia flagowego, również na areale trzydziestu hektarów. Rośliny jęczmienia są również w bardzo dobrej kondycji. Tam również zauważyliśmy taki efekt stay green, wigor roślin był naprawdę bardzo dobry. Tutaj gospodarujemy ogólnie na glebie, na glebach klasy czwartej. Są to takie mozaiki, miejscami troszkę lepsze, gorsze. Występują u nas bardzo często okresowe niedobory suszy, ale fungicyd Daxur dał tutaj radę i mimo takich stresów, gdzie mieliśmy trzy tygodnie bez deszczu, rośliny są w bardzo dobrej kondycji. Sezon wegetacyjny u nas był bardzo specyficzny. Wiosna była dość, dość późno do nas przyszła, przeciągała się, się zima, przychodziły okresowe przymrozki i ochłodzenia. Jednak fungicyd Daxur dzięki swojej formulacji pozwolił nam na takie szersze okno aplikacyjne. Mogliśmy przeciągnąć zabieg w czasie. Ze względu na jego formulację w żaden sposób nie zauważyliśmy objawów fitotoksyczności. Jestem wręcz przekonany, że pszenica chroniona Daxurem oraz jęczmień powinny dać zadowalające plony.
B A S F. We create chemistry.